No to już jest koniec, no. No nie gadajcie. Zaczęła mi się gierka, kurwa! Gramy w dwie gry naraz! Dobra, koniec! Dobra, wracamy! Wracamy! Szybko! Invade! <laughs> A niech mnie, pierwszy raz w życiu taka sytuacja. <laughs> Dobra, jak to tu? Dobra, jest okej. Jestem za tym streamerem i po prostu mam mega dopracowany y, kalendarz transmisji, nie? Wiem dokładnie kiedy co. Mam w... Ja mam taką specjalną streamerską przepustkę do Riotu, że mi się idealnie zaczynają gierki, kiedy kończy mi się jedna, żeby nie tracić czasu, nie? <laughs> Dobra. E, idziemy od blue. Mają Akali bez flesza. Ja jeszcze na TikToku muszę jeszcze raz odpalić live'a, dajcie mi sekundę. No, jesteśmy. Wszystko na czas. Dobra, jest Viego, Viego. Na bocie jest... My mamy Leonę Apheliosa, fajnie, bo to dosyć agresywnie. Oni mają M F K i Renatę, no to taki... Nie jestem pewny, ale powiedziałbym, że skill matchup. Czyli kto lepiej zagra, ten wygra. Nie powiedziałbym, że mamy jakąś super przewagę, chociaż wydaje się, że nam będzie może troszeczkę łatwiej zrobić engage, bo mamy jednak tą Leonę, wiesz, o co chodzi. Powiem tak, na midzie jest Ahri na Aureliona, Ahri ma flasha, czyli jak ją zabijemy, to nie będzie mogła wrócić na linię, ale przede wszystkim patrzymy, gdzie zaczął Viego. Viego zaczął od topa, czyli kończy na bocie. Viego ends bot. Started red care. Na topie mamy Akali bez flasha, to też jest co nieco do wyłapania, ale wiecie jak jest, no ona ma W, E, też będzie ciężko, więc raczej bym pod topa nie grał. Viego w sześciu grach ma sto procent win ratio i średnie statystyki dwanaście cztery. W sześciu grach, to naprawdę dobre statystyki, ale nie ukrywajmy, że ja również mam świetne statystyki w ostatnich sześciu grach, no nie? I też miałbym sto procent win ratio, gdyby nie kuriozalny niefart. I to tak bez żartów, więc, więc nie bójmy się go. Nie bójmy się go. Jak wygląda reszta naszej drużyny? Aurelion tak normalnie, Aphelios zajebisty. Oj, Aphelios fajny. trzydzieści gier, sześćdziesiąt procent win ratio i staty dwanaście sześć mniej więcej. Więc zagramy pod tego Aureliona, yy, Apheliosa, Apheliosa. I gdyby tego było mało, jeszcze nasza Leona też fajnie się wydaje grać. Nie jest to premade, co prawda. Viego zaczął od bota, tak jak mówiłem, ale ja odpuszczę tego kraba, bo i tak nie mamy Prio z mida. Ja bym zagrał... Tak, Prio, używam słów gamerskich. Teraz idę na bota i spróbuję po prostu zrobić to jakiegoś ganka. Wydaje mi się, że to może być ciekawe, szczególnie, że chcemy zagrać pod tego Aureli- Apheliosa. Ja nie mogę, ale nie fart. Dobra, mamy to? Aphelios? Proszę cię, Aphelios. Dobra, leży, leży. Oj, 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 przeżyła. Dobra, ja chyba uciekam stąd po prostu. Wiedzieliśmy, że tu jest Viego, więc można powiedzieć, że troszeczkę za głęboko. Frag dla Viego i... Oj, oj, oj. A czego ty tu szukasz?
No chyba moja wina, nie? Sforsowałem to. Czy zmienię kategorię? Już zmieniam. Chyba moja wina, bo to sforsowałem. Ale z drugiej strony, no mi, no nie wiem, mi nie siadło W. Ja już nie chciałem wchodzić, to Leona pobiegła tak mega głęboko, wiecie, o co chodzi? Ja już chciałem, ja już nie chciałem iść dalej, no nie udało mi się użyć W, no ale Leona poszła dalej. Tak naprawdę moja próba nie była jakaś zła. Viego będzie tutaj. Mogę mu to spróbować zabrać. Yy, nie jest nawet po recallu. Ja jestem po recallu, więc nawet powinienem wygrać z nim walkę, jeżeli coś by się działo. Aurelion dołącza, świetnie. I bardzo ładnie zagrałem, co? Nie ma co ukrywać, że to było naprawdę fajne. Fajnie przekminione. Podjąłem się walki, jeszcze Aurelion przyszedł, ale nawet jakby nie przyszedł, to by było fajnie. To jeszcze jednego czerwia sobie weźmiemy, podobało mi się to. Na topa nie chcę jeszcze iść, weźmiemy sobie czerwia i clearujemy w stronę, w stronę bota. Może nawet dwa czerwie sobie weźmiemy? Gdzie jest Viego, gdzie jest Akali? Nie schodzi do mnie Akali, Viego nie wiem, gdzie jest to Infernal, muszę szybko tam zasuwać. Mam wszystkie czerwie, więc super, mega fajnie wyszło. Viego, boję się, że on tu zaraz przyjdzie, więc sobie walnę. Takie asekuracyjne W. Dobra, fajnie. I teraz patrzę na topa, nie wejdę. Patrzę na farmę i muszę ją wziąć. Oj, oj, oj. Dobra, trudno. To nic. Klirujemy w stronę bota i albo gank, albo jakiś... Yy, albo gank, albo jakiś Infernal, nie? Na topie spory wave. Można by dive'ować, ale nie chcemy tego robić ze względu na to, że stoi Infernal. Musicie tam uważać. Viego, zobaczcie, gdzie jest Viego. Viego bot, faster than me. Napiszemy. Trochę mnie to spowolniło, ale chcę być jak naj... chcę być skrupulatny, chcę zrobić wszystko, co mogę, żeby nie przegrać. Viego na bocie dalej. Dobra, wycofali się chyba, nie? Uda się, czy nie? Raczej tak. Ładnie, Ahri raczej też wraca na linię. To co, golemy? Golemy. Fajnie, fajnie. No już tempo mamy lepsze od Viego w tej sytuacji. <clears throat> Mamy, kurde, puszuje nasz bot niby, ale nie, oni się cofają. Tego Drake'a jakoś bym szukał. Mam Erkę, słuchajcie, mam Erkę, ale to jest chyba przegrana sprawa, muszę się cofnąć. Trzymać tempo, bo nic więcej tu nie zrobię, nie? Mogę jedynie tempo trzymać, może Drake'a by robili, ale... Cholera, to już lepiej chyba kupić to i zapieprzać do tego Drake'a z powrotem, niż tyle tam stać. Ale najlepiej to by było w ogóle lecieć na Grompa. Oni chyba nie robią tego smoka. Nie, fajnie, fajnie, podoba mi się to, jak kminimy. Ahri zroamowała. No, nie zwróciłem uwagi, mogłem ostrzec tego Aatroxa, nie? Mogłem patrzeć na linię i sprawdzać, czy Ahri przypadkiem nie roamuje, więc my bad. Eee, no to co? No to co? Ja tutaj clearuję sobie w stronę tego Infernala. Gromp mi jeszcze nie wstaje. Mogę spróbować zabić Akali za to i to by było z***ste, by mnie to przyspieszyło. Nie mów, że nie będziesz dalej lecieć.
Ale clean, ale clean. Ale k***a! Jeszcze sfrizuję, o! Trzymajcie mnie, bo jestem zajebiście gorący. Dobra, ej, ej, co jest, co jest? Co, co ten minion zwariował? Dobra, trochę czasu tu postoimy, mam nadzieję, że mu trochę pomogę. Oni są już na bocie, widzimy to, nie? Ale powiem szczerze, że no to już jest, tak jak, tak jak mówię, przegrana sprawa, ja idę zabrać Viego ile mogę na topie, jeżeli chodzi o farmę, a potem znowu robię full clear w bota. Najpierw farma Viego, potem czerwie, potem full clear w boka i szukam, w, w bota i szukam ganka. Nie wiem, jak botlane umarł. O, o, o! Boże, bliziutko było. No dobra, ale już padnie, nie? Całe szczęście. Nie robią chyba z tego tytułu Drake'a, co jest i tak zajebane, ale dlaczego botlane dał się zabić, skoro wiedzieli, że tam jest Viego? Nie wiem, ale to nie jest moja sprawa, muszę się zamknąć i skupić na przyszłości, bo jestem zajebiście dobry. Jak się skupię, to wykieruję to. Gdzie jest jungle, to, top laner i mid laner? Nie wiem, nie wiem, muszę stąd uciekać, bo nie mam pojęcia, gdzie są. Za czterdzieści sekund dopiero czerwie. To jest chyba recall. Ile mi brakuje? sto osiemdziesiąt sześć sztuk złota. Hmm, hmm, hmm. No trudno, dobra. Kupmy to, zasuwamy na czerwie albo pobiegniemy na Drake'a. I zrobimy Drake'a, a potem dopiero zrobimy full clear w topa. Co pozbawia mnie możliwości wzięcia... Viego tu jest. Zrobienia ganka na bota pozbawia mnie to takowej możliwości. Jednakże nie zmienia to faktu, że Infernal Drake jest czymś, co jest moim zdaniem bardzo ważne. A potem po Drake'u mogę jeszcze mu zabrać bot side, co sprawi, że jeszcze bardziej wyprzedzę go w farmie. Fajnie, botlane z Prio. Przepuszowany, ale kurde, boski jungler jakiś się trafił chyba. Jakiś smurf się trafił. Dobra, teraz do niego do dżungli, chociaż widzieli, to muszę uważać. Ahri jest przy, przymocowana, przyparta do muru na razie u siebie. Gromp mu stoi, czy on zabierze mi? On wziął czerwie i teraz pytanie, czy zabierze mi... Oj, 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 oj. Czy ja chcę dive'ować? Jesteśmy tu sami, nie? Ale chyba dive to jest troszeczkę za wiele. Ej, kurde, dawno nie miałem meczu, na którym miałbym tak pojebaną kontrolę. Zamknij się, Natan, skup się, skup się. Utrzymaj tę kontrolę, utrzymaj. Nie gadaj. Mogę teraz albo cofać się do bazy i iść na swoje kampy na topie, albo próbować zabijać bota. Zważając na to, że oni puszują, to jest dobra okazja. Idę zabić bota. Kurde, chyba gierka na YouTube'a to jest jakaś.
Sojusznik pokonany.
To jest złe. Muszę tu wlecieć i się wycofać, okej, ona troluje.
Drużyny przeciwnej.
Dobra. Nie zabije mnie na pewno. Super, nawet jeszcze to się skończyło. No, ładnie wyszło. Nie spodziewałem się, że tak dobrze będzie, będzie szczerze. No botlane do dupy, ale ja trzy zero, biorę całego wave'a. I co, teraz cofka do bazy, pytanie, co robi Viego. Cofka do bazy i zaraz znowu na bota. Dalej mam erkę, ej, ja się nie jaram, bo chcę zachować skupienie, bo jak przegram, to mi będzie smutno, jest cztery do ośmiu, dostajemy w dupę. Znowu, znowu ja kieruję w chuj i znowu jestem trollowany, więc nie chcę się cieszyć. Ale jeszcze raz zaznaczam, że ta gra jest do nie? Dobra, za dwie minuty jest Herald, za trzy minuty jest Drake. Tutaj pewnie już nie mam kampów, mam. Co ten Viego robi?
Jednak nie taki dobry, jak go postrzegałem chyba. Dobra, to zaraz weźmiemy sobie jeszcze kraba, full clear w, bo full clear w bota i szukamy yy, fragów na bocie. Szukamy tam y, roboty. Postarajmy się coś oddać temu Apheliosowi. Na topa? Nie, nie, nie. Tu coś zabrać? To jest chyba już trochę za ostro, bo zatem tego pewnie nie ma. No, odwaliłem. Viego na bocie. Okej, jak to się skończy? Renata zerką to wyglądał jak nami Erka. Na topa nie wejdę, straciłem trochę tu czasu niestety. To już nie taka idealna gierka. No, na bota weszli, jak mnie nie było. Może jak byłbym dobry, to bym przewidział, że okej, Viego zaraz pójdzie na bota, wiecie o co chodzi, zrobi dive'a i ja tam powinienem być. Może tak. Wiecie, wiecie do czego zmierzam, żebym pomyślał, kurde, Viego zaraz będzie na bocie i będzie tam robił dive'a, zamiast iść na topa, na farmę, to muszę zasuwać znowu na bota. Czy ja byłem w stanie to przemyśleć? Może. Może tak. Nikogo tu nie ma, mogę ją zabić i się cofnąć zerką. Dobra, dobra, bez egzosta i bez flesza ona jest. Viego tu jest, co jest? Dobra, ładnie, ale Ahri tak samo. Cholera jasna. Ale zadyma się tu wykręciła. Na topie Aatrox z teleportem, a, a Kali tak samo. Trzeba uważać, żebym ja tu nie dostał żadnego gówna. Dobra. Ładnie, mamy, mamy Ahri chociaż. Pięknie. Ładnie, ładnie, ktoś mi pomógł. Co się tu dzieje, bo już się gubię, już się gubię, ale chyba się udało. No, sporo szczęścia w tym było, bo ja z tą Renatą, chyba od tego się zaczęło, że ja z tą Renatą tak wątpliwie zagrałem. Dobra, zamknij się, Natan. Stało się, czasami możesz mieć też troszeczkę szczęścia. Drużyna się odkuła, dostali fragi nawet lepiej niż jakbym ja dostał. Jestem zadowolony, no nie, mogłem to zagrać lepiej, nie, nie miałem, szczerze mówiąc, kontroli nad tą walką. Znaczy wiadomo, coś tam miałem, no nie chcę się też dyskredytować, że jestem totalnym gównem, ale to wolałbym mieć większą jeszcze bardziej. Wiecie, znacie wydźwięk, zamykam pysk, gramy dalej. Leona bardzo ładnie zagrała, ale ja tu prawie dałem się zabić M F, C Z R-ki. No ale bardzo dużo się działo, ciężko było, miałem low H P, trzeba było uważać. No dobrze, że Renata nie miała tego egzosta, nie? I tego flesza, to też nam sporo zrobiło, tak szczerze. Świetna w ogóle zagranie, że cała drużyna tu przyszła, Aurelion przyleciał. Stoi Herald, za trzydzieści sekund jest Drake. Ja bym szczerze wziął Heralda zamiast Drake'a. Ten Drake nie jest taki ważny, mi zależało na Infernalu. Jeżeli będziemy dobrze grać, to weźmiemy sobie Drake'a później, nie? Weźmiemy sobie Infernala Później. Yy, znaczy następne smoki po prostu, niekoniecznie Infernala. Ja bym wziął tego Heralda, tylko pytanie, czy mi się uda. Mam full H P teoretycznie, ale sporo kasy w portfelu. Dobra. Widzimy, że Viego jest na bocie, więc albo nawet zabiorę mu kampy zaraz, albo wezmę samego Heralda chociaż. I to jest zajebisty trade. My się jesteśmy zadowoleni z tego, że bierzemy Heralda za to, bo ja potem wezmę kasę, jeszcze więcej kasy. Z jakiegoś tureta, nie? A kasa się bardzo liczy w tej grze, najbardziej nawet bym powiedział. Który Drake pod ciebie najlepszy? No Infernal. Dobra, jeszcze szybka podbita tych kampów, czy się nie uda? Oni wzięli Drake'a, ale strasznie jest... Ten Viego robi co chce, nie? Ten Viego robi co ja chcę. Biegnę tam, żeby im pomóc. I tu nie ma kampów, jak widzieliście, nie? Ja mam erkę, ja mam erkę, więc...
Sojusznik pokonany.
No niestety, Aatrox się teleportuje. Niedobrze, Aatrox, niedobrze.
Sojusznik pokonany.
Musiałem to szybko zmienić, bo mi coś zaczęła klatkować gra. Gdzie on jest? Odfleszował, tak? Viego bez flesza.
Zniszczono twoją wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
Do farmy ile jesteśmy w stanie, do Shadow Flame'a. Naszym yy, fokusem jest M F K. Musimy zabijać M F K. Akali wzięła turet. M F K jest teraz na midzie do wyłapania. Znowu bez egzosta. Trzeba się cofać, Akali za...
Pokonany.
Aurelion się teleportuje. To jest int. To jest int. Przegrywamy to na sto procent. Ja stąd uciekam. Ach, szczególiki. Wiecie co? Gdybym tego...
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Gdybym nie kończył tego reda tutaj, to chyba bym złapał tą M F K, wiecie, i bym zgarnął shutdown. Nie taki duży, ale chyba to, że robiłem tutaj tego reda, taki mały szczegół, że go dokończyłem, sprawił i overstay przede wszystkim. Jestem trolem. Strasznie długo mnie nie było w bazie. No ale dobra, zabijemy Akali i tak bym stąd raczej z życiem nie uszedł. Ładnie, Aatrox coś zgarnął, skupmy się. Dalej gramy. Stało się jak się stało, teraz trzeba się skupić na przyszłości, już nie ma co roz-, roztrzepywać. Yy, za ile smok jakiś? Okej, ja mam tego Heralda, gdzie bym mógł go użyć? Na midzie chyba najbardziej, nigdzie indziej nie będzie okazji, tak mi się wydaje. Ona dziwnie gra bardzo. O nie, nie udało się. Dobra, dobra, cofka, cofka, bo już wariuję, wariuję. Ja tu nie umieram raczej, na pewno.
Sojusznik pokonany.
No, trzeba się trochę wstrzymać.
Sojusznik pokonany.
Cholera. Nie wydefuję tego, idę na topa wziąć turet i tyle.
Zniszczono twoją wieżę.
Ekko się przesunął w ogóle z tego E? Za pięćdziesiąt sekund Herald. Ja nie mam na sobie shutdowna, a to jest dla nas wieża. Idzie M F K. Może nawet uda mi się tą M F-ka zabić, zbejtować na tego Heralda. Ucieknę nim w ogóle, nie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Zbiję jej chociaż tarczę?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No gdybym miał to gówno. No dobra, szkoda flesza, to tyle, szkoda flesza, nie? Generalnie i tak to fajnie, bo wziąłem turret, odgoniłem ich z mida i to by było i tak jeden za jeden. Fajna próba. Całe szczęście zabijają na midzie przez to, że nie ma M F-ki, więc o tyle dobrze. Ale flesza mogłem sobie darować już. Aatrox wziął strasznie dużo shutdowna, więc koniec końców jest dobrze, no. Nie wiem, kurde, czy robię najlepiej jak mogę. Jak tego reda robiłem i nie udało mi się złapać M F-ki na midzie, to trochę coś we mnie pękło, szczerze mówiąc. Tak już miałem takie, kurcze, taki głupi błąd. No ale dobra, no zdarza się, no przecież to są naprawdę takie małe szczegóły, że myślę, że każdemu się zdarza. I tak warto ich nie robić, ale kurde, nie ma chyba co dalej płakać. Yy, pójdę sobie na blue, zrobię tyle, ile mogę. Idę na Drake'a. Sklirowałem sobie ile mogłem, teraz muszę zbudować Rabadona. Za Aatroxem trzeba, bo się nafidował ostro. Musi nas on obchodzić. A może się wbić w nich? Leona ma R-kę. Mama Kali? Leona? Coś? Robimy coś? Nie? Aureliona nie ma.
Sojusznik pokonany.
Tu jest moja R-ka. Dobra, dobra. Boże, sz-, o ile ty... Ale ty jesteś wkurząca.
Koniec serii. Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Wróg się
Znowu egzos na mnie, nie? Nie do pomyślenia to jest.
Udało ci się zabić wroga. Unicestwienie.
Wziąłem Drake'a. Czy dobrze zrobiłem? Ciężko stwierdzić, bo mogłem się bić z drużyną, ale walnąłem Tomerkę Wari i w Renatę. Sporo tu się zadziało. Ciężko naprawdę mi stwierdzić i nie wiem... Dobra, nie ma co gadać, bo chcę powiedzieć, że nie wiem, czy ktokolwiek byłby w stanie to lepiej zagrać, w sensie stwierdzić po prostu, ale kurwa to nie jest wytłumaczenie. No mogłem jednocześnie patrzeć na Drake'a i jednocześnie patrzeć na to, co się dzieje z moją drużyną. No nie wiem. No nie poczekałem na Aureliona, to mógł być też mój błąd faktycznie. Że on akurat wtedy był w bazie, nie wiem, ja pamiętam, że patrzyłem i w piątkę siedzieliśmy. Barona nie robią. Nie mam niestety pinków, nie kupiłem. Co ta Leona zrobiła, to nie mam pojęcia. jeden dziewięć.
Sojusznik pokonany.
M F-ki znowu się nie udało dorwać. Bo pieprzona Renata mi dała egzosta na twarz.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Przeciwnik pokonany.
Błagam. K***a, no czemu ja nie, nie mogę jej zone-shotować? Ona...
Przeciwnik pokonany.
No nie ma co płakać, no nie mogę i tyle, no. Ładnie, oj, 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 ale żeście zagrali, nie, Aphelios za daleko.
Pokonany.
Cho... jasna, ten Aphelios pieprzony musiał wy***ć się, nie?
Unicestwieni.
pięć dziesięć. A ja powiedziałem, że nasz botlane jest na początku gry. No, Aatrox tutaj, całe szczęście trochę farta mieliśmy w końcu. Ja nie mogę, jakie trudne są te gry, to mnie tak męczy. No ale dobra, jest jak jest, nie ma co płakać.
Zostałeś pokonany.
No niedobrze zrobiłem, no. Ona jeszcze ma Hexdrinkera. Okej, zabijałem Renatę przed tym? No coś próbują. Ale w tą Renatę już odpuśćcie chyba, co? Aurelion, ale kurde, ale Erka siadła.
Sojusznik pokonany.
Zrób coś, zrób coś.
Koniec serii.
Nie daj się trafiać. Dawaj.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Aatrox. Dawaj, dawaj. Ej, no to atakuj. Kur... Penta. Penta, nie! Masz Nautosa, tak! Ale Apheliosowi tutaj się udało. Ch**a jasna. Ale no mega się nafidował, to jest ważne. No ej, ale co za mecz w ogóle, nie? Co za mecz. Abstrakcja jakaś, nie wiem, już nie mam nad nim kontroli, tak jak mówiłem na początku. Dobra, yy, olewamy to, idę dofarmić do Rabadona. Ile mi brakuje? Bardzo mało. Dofarmiam do Rabadona i lecę. I muszę zone-shotować kogoś innego, chyba Renatę. No, w Renatę będę wchodził. Co jest? Co wy robicie? Czemu tak dobrze jest i teraz nagle takie rzeczy? Dobra, Akali nie żyje chociaż.
Przeciwnik pokonany.
Akali za Leonę, dobra, dobra. Ja mam Rabadona, zaznaczam. Jego tu jest.
Koniec serii.
Jezu, no.
Pokonany.
Aurelion mnie zostawił, ja tu już umieram. Mogę jedynie wziąć wave'a.
Udało ci się.
Wierzcie lub nie, ale przemyślałem to, żeby przeskoczyć jej E ze swojego E, nie? No k***a, mam cztery miliony na tej postaci, więc mogę się pochwalić takimi zagraniami. Viego tu nie ma, to jest free walka, szczerze. Dawajcie tą M F-kę, pomóżcie.
Sojusznik pokonany.
No nie żartuj. Ja, ale loły. Dalej, dalej, gdzie jest Viego?
Sojusznik pokonany.
Nie mam smajta, poniosło mnie z tym smajtem tutaj.
Pokonany. Udało ci się.
Ale mam pasywkę, mam pasywkę. Błagam was, czemu on przestał ziać? Nie ma many. Matko, jak my byśmy to stracili, no, no ale nie mieli wizji. Pff, no nie wiem, no to było szczerze, kurde, troszeczkę, troszeczkę za, za ostre. No ale chciałem już skill securować to Akali, no ale to trochę wynika może z braku pewności siebie w grze, że musiałem zesmajtować to Akali, mimo tego, że już była martwa i tak dalej. Nie, nie było to najlepsze. Dobra, przebicie odporności. No powiem szczerze, że ta akcja, ta akcja tutaj to jest... Yy, to była game changer totalny, nie? To, to, to jest cała liga. Takie randomowe gówno się czasami staje, stanie. Co teraz mamy zrobić z Baronem? Musimy grać wokół Apheliosa i Aureliona i Aatroxa. Jakoś wyłapać tą M F-kę? Czy ja mo- mogę sobie tak pozwolić wejść na side'a? To jest Viego. Nie chcę, nie chcę. Dobra, nice. Ahri chyba pada na bocie, no nie wiem, tam jest Aatrox. Ej, przesadziłeś, przesadziłeś totalnie. Czy my coś zrobimy z tym Baronem? No jak ta się głupio wywali, to tak. Nie trafiła.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany.
Pięknie, to jest koniec gry.
Trzy trupy.
Wygraliśmy! Nawet nic nie musiałem zrobić! Gdzie oni się tak wylali ci przeciwnicy? No dobra, no mocna gra, bardzo fajna, cieszę się, że wygraliśmy.
Drużyna zniszczyła.
Ale no to jest przykład drużynowej gry, nie? To jest przykład drużynowego meczu. Tutaj
Drużyna zniszczyła wieżę.
No, pojedyncze jednostki, no nie wiem, wiecie, o co mi chodzi. To jest... Nie każdy tu zagrał tak... Tak, że powinien wygrać i nie każdy zagrał tak, że powinien przegrać. Przykre, ale no wygraliśmy, no jest jak jest. Mam nadzieję, że się chociaż fajnie oglądało to. Mi się fajnie grało, no ale zawsze gdzieś tam z tyłu głowy czuję ten ból, że nie wiem, dostałbym M F-kę zamiast yy, Apheliosa i bym przegrał, nie? Czy coś takiego. No ale nic, jest jak jest, można wiwatować.
We can be heroes everywhere we go. We can knock. Ooh.